Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wchodzimy w nowy rok liturgiczny. Oczywiście adwentem, oczekiwaniem, czuwaniem, pilnowaniem, strzeżeniem, byciem w ciągłym trybie nasłuchiwania, czujności. I dzisiaj fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiecie. Gdyby gospodarz wiedział, o której porze nocy złodziej ma przyjść, na pewno by wyczuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo w chwili, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Święta Urszula zachęca nas, aby przyjście Pana było słodkie. Trzeba czuwać. Czuwać nad sobą, nad duszą swoją, nad swoimi czynami, aby była miła Chrystusowi Panu i nie potrzebowała się lękać Jego przyjścia. Co może w tym pomóc? Może w tym pomóc świadomość, że Bóg mnie widzi. Czuwać to znaczy starać się usilnie o trwanie w obecności Bożej. Bóg mnie widzi, Bóg na mnie patrzy, a ta świadomość ustrzeże mnie od grzechu, doda odwagi do przezwyciężenia pokus i złych skłonności, do wierności Bogu, Jego przykazaniom. Zatem wchodźmy w ten adwent z radością, z gotowością i pewni, że Bóg jest obok nas, że Bóg czuwa i nie pozwoli, by stało się nam coś złego, byśmy sami też nie popełnili jakiejś złej rzeczy, nie uczynili krzywdy swojemu sercu.